Cześć panu.
Niech zostaną na razie tutaj.
Dobra.
Się jeszcze urodzi.
Dobra.
Chociaż światło mamy.
Ej.
Filmujesz zamaskowany.
Boziu, zakopałem się i wszystko poszło. I lawetą ta co stała. Duży w ogóle nie ciągnie już w ogóle. Stoi w miejscu. I tylko ja nie wiem, czy ja w domu będę. A, no to może, bo w środę, no nie zdradzę, bo tutaj pan też nagrywa, stoi, co ja w środę mam, nie zdradzę to, znaczy no, bo w środę mam taką wizytę, że... Nie weterynarii. Będzie hit, bo telewizja nie wiem, czy to nagra.
Jedzie pan reżyser.
Podwórka.
Możemy.
Jeśli nie na tamtą stronę, to tam jest najlepiej, nie?
No możemy. Dobra.
To chodźmy.
Ja myślałem, że to...
No, Marek, pomału.
Spokojnie, my się nie spieszymy.
Czego ten Ursus się boi?
Na podwórku tak suchutko, tak pięknie zostawić.
Nie mam pojęcia, czego on się boi.
A ty?
We Wrocławiu nie ma takich atrakcji.
Nie ma.
Posadzam Andrzeja jako pierwszego i ja tam już będę za 3 minuty dosłownie dwie.
A ty wziąłbyś kamerę, żeby mógł przejechać i gdzieś ustawić w tych krzaczorach.
Dziękuję ci.
I jak mu dokładnie powiem, co zrobiliśmy, to on sobie to jakoś ogra inaczej, wiesz?
Dobra.
Także może być.
A jak z tym?
Powiedział, żebym dokładnie mu wytłumaczyła, o co tam chodzi. Żebym zadzwoniła do niego wieczorem.
Dobra.
Także jeszcze pogadamy.
Dobrze. No to proszę bardzo.
Marku?
Słucham pana. O papa. Bum, cyk, cyk, i rata, rata.
Ale to niespodzianka.
Co to?
Nawet się nie spodziewałem, nawet się nie spodziewałem.
Poszła.
14.
Nawet.
Ty, Andrzej, zadowolony jesteś ze swojej 60?
<laughs> Nie, no jak, bo tutaj jest jeszcze zamarznięte, tutaj lód pod spodem. I temu ona tam było trochę niżej, a tutaj lód i temu nie chciała ciągnąć. Nie mówiąc o dużym traktorze, bo dużego traktora już mam o tako dość. No, nie wiem, czy ciągnąć, czy
Mów, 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 mów.
prawny. I temu próbowałem tym dużym, a co jak on nie jedzie, stoi w miejscu. A zaczepiłem 60, a 60 nie da rady, bo tam błota jest i ona za słaba. A duży jest zepsuty i koniec. I prawić jego. I to jest ogromny problem dla mnie. Nawet, bo dzisiaj orałem, tego nie pokazywaliśmy, ale dzisiaj orałem trójek zwykłych pługów, nie chcę ciągnąć, od 60. Nie ciągnie, tylko podjedzie 5 metrów i stoi w miejscu kupa dymu. Nie ciągnie w ogóle. I tak wnerwiony jestem, że i teraz nawet nie mam czym siana dać dla krów, bo musieliśmy przewieźć siano. Jest tam kawałek błota i stanął przechyłem i kręciło się koło w miejscu. A blokada nie działa, bo mnie będą opisywać włącz blokadę, a blokada u mnie w 60 nie działa.
No okej. To co, opłacało się wozić błoto z podwórka?
Opłacało się wozić błoto, wysechło, bo tak widać było zarównane, to traktorem dzisiaj rozryłem i one nie wysechło. I tak samo tutaj, jakby jak jeżdżę traktorem, to wiadomo w tych samych kolejnach, jak wyjeżdżam czy wjeżdżam, ale na podwórku za bardzo nie ma. Tam trochę jest i tam woda stoi, ale to wgłębienie takie, bo tam piasek był, podsypywaliśmy pod szambo i temu trochę tej wody zostało.
Dalej, jak myślisz rozwiązać ten problem?
No to dalej jak rozwiążę problem? Przyjdzie mróz i ją wyciągnę. Mróz albo słońce da, żeby to poczekać, wyciągnę. Albo wreszcie kilka dużego. I wtedy to co tą lawetę wyciągnę. No tak, no trzeba jeszcze.
Spokojnie, Andrzej. Damy radę. Andrzej.
Tak, i brzegów nie widać.
I bardzo dobrze.